Warning, hostile presence approaching critical levels. System access restored. Routine security scan initiated.
Wow.
Scan complete. Unauthorized personnel detected. Command center compromised. System detects insufficient countermeasures. Pursuing emergency security protocols. Stand by. Shield generator online. Defensive measures restored.
Warning, shield generator online. Security is now vulnerable.
Hmm, ale wiecie.
Shield generator online. Defensive measures restored. Warning, shield generator online. Security is now vulnerable.
Jesteś
Jestem, jestem, tylko jesteśmy e, z robotami trzema.
A.
Po prostu jak wyszłeś, co nie?
Mhm.
Jak kto inny weszedł automatycznie.
Shield generator online.
Mhm.
Defensive measures restored.
I to jest trzysta czterdzieści sześć. Kurwa, przez to, że chciałem zobaczyć, kurde,
Warning, shield generator online. Security is now vulnerable.
e, zaniedbałem swoją powinność. Wiesz? Bo chciałem zobaczyć i pozwoliłem robotom odrobinkę na centymetr e, reaktor naprawić. Ty, tam miałem mniej, a tutaj wiesz ile mam? Z robotami? Z trzema? trzydzieści cztery tysiące czterysta. A jak z wami grałem, e, nie, po prostu e, to jest właśnie to. Też nie było odpalone, e, wiesz, ani e, te, te, ani skauta, wiesz?
Mhm.
Ale teraz ja to zrobię i zobaczymy, czy będzie coś innego.
Bo pamiętam, co było. A, lekarstwo. O, no, lekarstwo też jest dobre. Co nie? Powiedz sam.
Mhm.
Lekarstwo też jest dobre, że...
Alert. Hostile breach detected.
O kurde...
Lockdown initiated. Lockdown will persist until hostile presence is removed.
O kurde, nie dam rady, bo już... Yy, dam radę, ale kurde... A, nie, nie dam rady, bo już mnie... Jebany kwiat kurwa żre. A to wiesz, gdzie jesteśmy? Tymi jebanymi kryształami. Jest! Dobra, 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 spierdalaj. A poza tym zawsze możesz e, zajrzeć, bo jest e, to jest nagrywane, mordo.
Mhm.
Możesz zobaczyć
Ale gdzie?
na YouTubie.
Na YouTubie? Aha.
A jesteśmy znajomymi, to masz y, do tego dostęp. Wiesz o tym, do tego tylko znajomi mają dostęp. No, spierdalaj. A, dobra. Tu cię kurwa mam. Ale szkoda, że więcej was chuj nie było. Maty jesteś? Ale uwierz mi, kurwa, jeszcze żyję. Nie zginąłem. Tylko...
A, kurwa, właśnie zginęłem. I to, Mati, powiem ci, przez moją własną głupotę. Pamiętasz, co jest na wysięgniku e, ten kryształ? Było tyle e, tych oszołomów, nawet, bo teraz nawet e, ten osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem też ma tysiączek. Było tyle i nawet nie mógł kryształu rozjebać, bo było tyle wrogów. Ja zacząłem, bo to y, wiesz y, o tym, że ten na wysięgniku to jest najtwardszy kryształ. I to ja po prostu go napocząłem, tylko przez moją, mój błąd po prostu spadłem, wiesz, i po prostu była taka chmara, że nie dałem rady uciec. A ja po prostu wiem, kiedy daję ciała, to ja wiesz o tym, że ja ja ty dwóch kurwa wykonało zadanie.
Hostile presence nullified. Lifting lockdown measures.
Te, to na to wy... A tutaj mam czterdzieści trzy tysiące do X P K. I Mozart Mozart. E? Później zobaczę, o co chodzi.
Mocar. Mocar czy Mocar, nie wiem, wiesz? Tylko że szkoda, żeś wyszedł, bo wyszedł czterysta czterdzieści siedem do nas, wiesz? Ten chuj mnie usunął. Ten usunął, wyrzucił mnie z drużyny. Mati? A ja temu kutasowi dałem zaproszenie do grona znajomych. Wiesz co? Masakra. Wiesz? Masakra. On mnie wyrzucił. No właśnie. Ale on mnie wyrzucił.
Ale zawsze możesz mu... Y, a to jest Anglik czy Niemiec? A, to napisz mu po angielsku, że twój, y, że ja zaprosiłem go do znajomych i mnie wyrzucił. Wiesz, bo ja dodałem go, wiesz, bo to jest, y, wiesz, y, nasz przywódca, co nie? Był. Teraz dla mnie to był. Dałem mu do, go, dodałem do grona znajomych. Wiesz? I po prostu nie wiedziałem, że tak potraktuje mnie, że mnie zamiast tego najsłabszego, czy ten, no dobra, ale nie wiem, czym się kierował, no to wiesz, nie będę też w to ingerował, wiesz o tym, Mati. Po prostu o, zapytaj się, y, dlaczego mnie na przykład y, wyrzucił, a nie tego słabszego. Dlaczego? Chyba że to jest jego kumpel, no to będę zrozumie. Bo często i gęsto pamiętasz sam, że ja nawet tobie mówiłem, Maty, sorki, ja chcę jednej osobie pomóc, mojemu przyjacielowi i wybacz, ja cię usunę, czy nie? Pamiętasz? Tylko ja ci powiedziałem, o co chodzi. A tu bez niczego, nawet nie wiem co, jak i nagle dup. I mnie nie ma. Nie wyrzucił. Tylko kurwa cały czas to kurwa leci. Muszę zatrzymać wideo i wszystko.